Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy i w kolejnym filmie albumowym. Dzisiaj przygotowałam dla Was prezentację kolejnego albumu, który miałam przyjemność wykonać. Jest to album, który powstał w prezencie dla innej skraperki, więc jestem przekonana, że jako osoby skrapujące jesteście w stanie zrozumieć, jaki stres mi towarzyszył, kiedy tworzyłam ten album. Ciekawa jestem, czy już po zobaczeniu tej kolekcji Flirty Fleur od Prima Marketing jesteście w stanie zgadnąć, dla kogo ten album był. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się zgadnąć, dla kogo ten album powstał. A ja oczywiście zdradzę, dla kogo on jest, ale najpierw słów kilka o samym albumie. Album ma wymiary 21 cm na 16,5 cm, jeżeli chodzi o okładkę. 8 cm grzbiet, w środku zawiera 5 kart. Baza jest czarna, obita przepięknym, przepięknym płótnem brokatowym. Ono nazywa się Iskra. Mogliście je zobaczyć też w wersji białej. Ja robiłam z tego dokładnie płótna w białej wersji warsztaty. Ponadczasowa klasyka, to dokładnie płótno Iskra było tam użyte tylko w wersji białej. A tutaj mamy piękną czerni. Kolekcja Flirty Fleur od Prima Marketing. Zostały mi resztki, tak jak widzicie. Całkiem duże, bo tutaj nawet i pełne arkusze się uchowały. 24 w sumie ich było, 24 arkusze. To jest dość stara kolekcja. Kolekcja z 2018 roku. Udało mi się ją kupić jeszcze w listopadzie zeszłego roku, 2020, w sklepie na strychu. Była ostatnio dostępna. Nigdzie więcej już jej nie widziałam, więc niestety chyba już nie jest dostępna. Ale bardzo się ucieszyłam, że mi się udało ją znaleźć, bo podczas jednego z live'ów prowadzonych przez osobę, która ten album otrzymała, osoba ta wspomniała, że kolekcja Flirty Fleur jest jej ukochaną, najpiękniejszą kolekcją, jaką widziała, którą ma, ale boi się pociąć, <laughs> którą po prostu sobie ogląda i do której ma ogromny sentyment. Tą osobą jest Asia Szulik. Asia Szulik, którą na pewno znacie, kojarzycie i wiecie, kim Asia jest, więc możecie zrozumieć mój stres przy wykonywaniu tego albumu dla Asi. Bardzo chciałam stworzyć album z tej kolekcji właśnie dla Asi z okazji jej kolejnych 18 urodzin, które były 9 lutego, więc Asieńka, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego, jeżeli to oglądasz.
No to co, pokażę Wam, jak album się prezentuje, a Wy dacie znać, czy dałam radę. Mamy podwójne wiązanie na wstążeczkę typu Old Fashioned Ribbon, kwiatki również z Prima Marketing, tylko to jest kolekcja chyba Capri. Do tej kolekcji niestety już mi się nie udało dorwać kwiatków. Kolekcja Primy ma tutaj dodatkowe srebrzenia, dlatego w albumie jest wykorzystany lustrzany arkusz właśnie srebrny. Tak jak wiecie, ja te arkusze lustrzane bardzo lubię wykorzystywać. Korzystam zarówno ze złotego, jak i ze srebrnego, jak i z różowego złota. I wszystkie naprawdę bardzo fajnie się prezentują. Na początek szczęście to rękodzieło, radość z małych rzeczy. Napisy, które tutaj się pojawiają, pochodzą z kolekcji Mintay Papers. To są różne kolekcje wymieszane. Mamy tutaj kopertkę otwieraną w ten sposób z miejscem albo na mniejsze zdjęcia, albo na zapiski. No i mamy wykorzystany też dziurkacz koronkę od Marty Stewart. Niestety ten dziurkacz jest już niedostępny. Z tego, co się orientuję, w ogóle go nigdzie nie ma. Można próbować szukać go na Amazonie, aczkolwiek no wtedy trzeba się liczyć niestety z droższą przesyłką. Tutaj mamy kieszeń, w kieszeni znajdują się dwa tagi na zapiski, nity od We Are Memory Keepers i pierwsza strona, radość z małych rzeczy, zawiązywana przy pomocy sznureczka i oczywiście klapki góra-dół się nam otwierają i jest miejsce na wklejenie zdjęcia, można w pionie, można w poziomie. Album zmieści zdjęcia zarówno 10 na 15, jak i 9 na 13. Jestem bardzo ciekawa, jak Asia ten album wykorzysta. Mam nadzieję, że się jej spodoba. Może jak w końcu wrócą zloty, to jakieś zdjęcia ze zlotu się tutaj pojawią, może z jakichś naszych wspólnych spotkań. Dream Big, karta wykorzystana z kolekcji i jest to oczywiście wodospad dynamiczny na kwadratowe zdjęcia 10 na 10 cm. Można sobie pociągnąć tutaj za sznureczek. Kolejna strona z podpisem Ważne chwile i to jest oczywiście ściągane i otwierane w ten sposób. Mamy miejsce na zdjęcia, mamy magnesy neodymowe wbudowane. To się nam tutaj całe zamyka i trzyma nam tą stronę. Możemy sobie <laughs> odłożyć gdzieś tutaj na bok i oczywiście cała ta strona się nam otwiera. Otwiera się w ten sposób, pokazują się takie małe elementy pop-up, które również dodatkowo są otwierane i w środku mamy miejsce na mniejsze zdjęcia. Zamykamy sobie na magnesy i zamykamy całą stronę. Wszystko się mocno trzyma. Kolejna strona z podpisem Bądź sobą.
Otwieramy i kolejny mały element pop-up. Tutaj chciałam, żeby zmieściło się nam bez problemu zdjęcie. Find yourself and be that. To są oczywiście napisy z kolekcji. Ja dodatkowo właśnie wykorzystywałam takie pozytywne, po prostu fajne napisy z kolekcji Mintay Papers. To są z różnych, chyba tu jest kolekcja Happy Place wykorzystana, kolekcja Better Times, tak mi się kojarzy. Po prostu różne napisy, które akurat do okazji i do pozytywnej Asi mi pasowały. Tutaj komponowałam. Bądź sobą, kochaj życie, nie daj się. I tutaj też karta z kolekcji, strona, którą możecie kojarzyć, strona sztalugowa. Otwieramy sobie w ten sposób, tak ona się nam prezentuje. Oczywiście tutaj taka dodatkowa niespodzianka. Dzień dobry słonko, można sobie tutaj to też wykorzystać. Całość po otwarciu możemy sobie postawić i jeszcze dodatkowo wszystko nam się tutaj otwiera i podnosi, więc tutaj mamy kolejne miejsce na duże zdjęcia. No i całość jest otwierana tutaj i mamy miejsce na mniejsze zdjęcia. Doceniaj, zapamiętaj tę chwilę i zwykła dolna kieszeń. Całość zamyka się nam na magnesik. I lecimy. Kolejna strona. Żyj dobrze, śmiej się często, kochaj gorąco, śmiech jest zaraźliwy. Tak, to jest kolekcja właśnie Happy Place. Pamiętam, że ona miała takie lekko niebieskie te napisy, więc stwierdziłam, że mogę je tutaj wykorzystać. Tutaj, tak jak widzicie, pięknie się nam to błyszczy. Karty z kolekcji po prostu podocinałam, dodatkowo podkleiłam papierem czarnym, tak żeby się bardziej wybijały. No i tutaj z tyłu po prostu klasyczne maty na zdjęcia się znalazły. Just Breathe. Otwieramy sobie tutaj jedną stronę i w drugą i mamy miejsce na wklejenie zdjęcia. Kolejna strona, uśmiechy to pocałunki duszy, moje ulubione wiązanie. Oczywiście zrobione przy pomocy dziurkacza tagowego i mamy ukryty wodospad na mniejsze zdjęcia. Tutaj do wklejenia można oczywiście sobie z dwóch stron wkleić. Zresztą myślę, że Asia akurat nie będzie miała problemu z tym, jak sobie ten album uzupełnić. O ile będzie chciała go uzupełniać, może będzie chciała sobie go zostawić po prostu w takiej wersji, wiecie, żeby podziwiać swoją ulubioną kolekcję papierów. Mój cudny chaos i to są oczywiście klapeczki, które są otwierane do góry jedna i druga i jeszcze całość nam się tu otwiera w bok. Proste przyjemności są największym skarbem. Mamy podpisik, mamy kartę z kolekcji Sweet and Sassy i oczywiście są tutaj też maty na zdjęcia włożone. Te takie słodkie ptaszorki też się pojawiają w całej kolekcji i w całym albumie.
Dawno nie pracowałam z czarną bazą, ale ta kolekcja mi idealnie po prostu pasowała do zrobienia sobie właśnie czarnej bazy. I kolejna strona, znajdź swoje bezpieczne i szczęśliwe miejsce. I otwieramy sobie tutaj znowu zamknięcie na ćwieki do góry i mamy tutaj po prostu dolną kieszeń, w której znajdują się maty. Możemy sobie wkleić tutaj duże zdjęcie 10 na 15 bez najmniejszego problemu. Maty się nam tutaj chowają. Miejsca jest na tyle, że można ich jeszcze więcej sobie dołożyć. Też się zmieszczą. No i tutaj też zdjęcie jak najbardziej możemy sobie nakleić. Pozytywne wibracje. Otwieramy sobie tutaj kolejne klapeczki i po prostu mamy miejsce na wklejenie zdjęcia lub na jakieś może zapiski. Pełna <laughs> dowolność oczywiście. Chciałam, żeby album eksponował kolekcję, chciałam, żeby też był użyteczny. Wiecie, ciężko zrobić album dla kogoś, kto sam tworzy takie wspaniałe prace, więc starałam się też nie przekombinować. Chciałam, żeby po prostu ucieszył Asię w jakiś sposób. Mam nadzieję, że Wam również się podoba. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.